Jeżeli hodujesz pszczoły i masz problem z warołą, skontaktuj się ze mną. Zapraszam na nowy film. Oryginalne produkty życia tylko u Przemka Kulbackiego we firmie Kulbacki. Zapraszam na film.
Moje produkty podaję przez cały rok, lotnikom, rozpłodowym i w czasie wylęgów.
So, bracia i siostry, na sprzedaż piękna samiczka inbred na Ramzesa. Bardzo mocno w rodzinie, z czubkiem. Piękny czubek, pięknie zbudowana. Coś wspaniałego. Patrzcie te pióra na moich produktach życia. Teraz dostali przez trzy dni mój super produkt Species Bacteria i śmietanka do wody. Patrzcie, jak ona się błyszczy. Nie jest to coś pięknego? Bardzo rzadko taki gołąb z takim czubkiem. Z dwóch stron Ramzes, bardzo mocno imbredowany. Brat razy siostra. Patrzcie, jak zbudowano pięknie. Ogon jedno piórko. Look. Nice. Skrzydła super. Upierzenie. Pięć gwiazdków, budowa pięć gwiazdków. Nawet i dziesięć gwiazdków, taka piękna. To, to jak mam na tej aukcji tam. Wszędzie po pięć gwiazdków. U mnie dziesięć gwiazdków. Taka piękna, zadbana. Wszędzie dziesięć. Czerwona szali. Letko pstra. Bardzo mi się podoba. Wam na pewno też. Jeżeli chcecie ją zamówić, zadzwońcie i może być wasza. Na wasze najlepsze gołębie. Lub samca mogę do niej naszykować. Pięknego, przelotowanego roczniaka. Wybór należy do was. Patrzcie, jak te gołębie z tych wysp. Jeszcze ten piękny, unikalny kolor. Takie piękne upierzenie. Mm, jak zajdę. Coś fajnego mieć takie gołębie. Numer dziewiętnasty rok dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt dziewięć.
Ona jest ale roczna, ona jest z tamtego roku, z grudnia. W grudniu jeszcze nie ma nowych obrączek. To założyłem dziewiętnasty rok. Przepiękna. I ma adresówkę with address ring zaznaczona do rozpłodu. dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt dziewięć. Tak ona wygląda. Ozdoba gołębnika. Piękna. Bez Photoshop. Tak nagrywam z komórką. A taka spokojna. Nikt ją nie łapał. Nigdy. Pierwszy raz. Dostali fajny zrec dzisiaj. Species bakteria na karma. Do tego smoła. Fajnie wymieszałem. I na woda śmietanka. Patrzcie, jako Indianka. Taka piękna. Tu się obróć. Brat razy siostra. Dzieci Ramzesa łączyłem razem. Wspaniała samica. Teraz pokażę wam jej oko dla miłośników oczów. Jakie oko. Jak mój Ramzes. Tak samo. Ona se wam super sprawdzi w rozpłodzie. Super oko Ramze, Ramzesa.
Coś fajnego. Z tym czubkiem. Wow. Zamówienia na telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. I z gołębiem można wysłać też moje produkty razem. Wtedy masz jeden transport. Wysyłka produktów wtedy za darmo. Zapraszam do współpracy. Cześć koledzy. Bye my friends. This hen is for sale. Dieses wunderschöne Weibchen ist zum Verkauf. O, i w środę jest wysyłka gołębi do Niemiec, na całe Niemcy. W czwartek rano będziecie już je mieli. Potem nagram taki krótki filmik. A na drugi tydzień wysyłka jest do Ukrainy i do Polski. Bezpośrednio do Ukrainy, nie trzeba do Polski jechać. Musicie mi w tym tygodniu dać znać, hodowcy z Ukrainy. Wyślę wszystko naraz i odbierzecie je wszystkie u kolegi. Na Ukrainie. Wyjątkowa okazja. Cześć koledzy, bye!